Zapraszam na profesjonalny tuning Astry. Mamy tutaj benzynę w innym opakowaniu i dwie folie. Będziemy naklejać na lusterko. Ale najpierw muszę dodać płynu do spryskiwaczy. No bo nie mam. O, tutaj się wlewa. Potrzebny jest zimowy. Mam tylko takie końcóweczki, ale starczy. I mam takie trzy opakowania. Otwieramy. Z tego co wiem, tu się wlewa płyn. Otwieramy. Bierzemy ten płyn. No i wlewamy. Tylko muszę to jakoś zrobić. Okej, to tak będzie. No. Muszę was postawić. Wlewamy tak, aby nie rozlać. Chociaż mi się pewnie nie uda. O, jednak mi się uda. Jednak nie.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate.
Do ostatniej kropelki. <laughs> Nie wiem, nie będę chyba wlewać więcej. Zostanie tyle. A najwyżej... A, to jest lejek. No w sumie po co. A najwyżej doleję później. Bo opieram na jednym zimowym telefon. To nie mogę. Dobra. Teraz zamykamy. Myślę, że tyle starczy. Okej, jak to zamknąć? Dobra. Wlane, teraz trzeba zamknąć, ale kurna nie wiem jak. Właśnie chcę. Muszę prawą ręką. O! Tak wygląda sterka. I teraz trzeba zamknąć maskę. Okej, zamknięta. No to wracamy do folii. Tu mam suszarkę i będę lusterka przyklejać. Najpierw bardzo dokładnie czyścimy benzyną lusterko. Okazało się, że moje lusterko tak po prostu odpadło. Nawet się w ogóle nie trzymało, nie? No, ale jestem w trakcie robienia i <laughs> nie wychodzi mi. Wyrwałam lusterko, przyczepiony jakiś klej. Kończę ten projekt, bo mi się nic nie udaje. Materiały zostaną. No, porzucam. Czas na kawę i niedenerwowanie się.